Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Mam pomysł, Michale.
Słucham cię.
Zrobimy to u nas, na żywo. Zrobimy żywy krzyż. Ja będę belką poprzeczną, ty będziesz pionową. Poczekaj.
Ja, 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 ja chyba...
Komentuj to, nie, nie, komentuj, jak to robimy.
Po, poczekaj, nie, na, na, naprawdę, ale, ale poczekaj, że znalazł się.
Nie, ty stój, a ja będę belką. Poczekaj, no.
Poczekaj, ale gdzie, gdzie chcesz się położyć?
Wejdę na ciebie, poczekaj, no.
Boże, jeden, ja mam...
No, belka jest!
Jest!
Jest krzyż!
Znalazł się polsko-żydowski krzyż!
Jest! Żywy!
To jest nasz manifest! Niechaj powstanę! Niczym Jezus stanę w Golgocie i krzyż polski ukażę!
Ale trzymaj! Jezu, trzymaj! Jest krzyż! Poczekaj, jest krzyż!
Chodźcie!
Siadaj już!
Patrz, ludu Maryjny! Znalazł się ten krzyż!
Tak! Żywy krzyż! Poczekaj, ja powiem! Żywy krzyż w Esce Rock! Żywy krzyż!
Szkoda, że państwo tego nie widzą!
Ja dziękuję! Dziękuję! Żywy krzyż! Żywy krzyż! Tylko u nas na żywo postawiliśmy krzyż!
Każdy, każdy z obywateli dziś zobowiązany jest uczynić krzyż w miejscu, w którym stoi w tej chwili.
Kamil, chodź! Ciebie też zrobimy krzyż!
Kamil, chodź tu!
I przyprowadź Idalię!
Weź Rajmunda!
Tak!
Weź ze sobą Rajmunda!
Tak!
Twórzmy krzyż!
Bierz misia! Dzwoń do potońca!
Tylko nie wołajcie Miśka!
Nie, miśka nie udźwignę!
Rajmund!
Jest misiek!
Jest Misiek!
Jest! Chodź, misiek!
Misiek, łap Kamila, chodź do kamery!
Chodź!
Zrób krzyż!
Robimy krzyż do kamery!
Rób krzyż! Rób krzyż!
Poczekaj!
Dobrze, Kamil, chodź!
Belka!
Zaczepiaj się do niego na krzyż!
Właśnie na mnie!
To jest nasz!
Nasz krzyż!
Nasz!
Właśnie na mnie!
Nasz Nie mogę nogi podnieść!
Belka!
Nie mogę!
Belka!
Tak nam dopomóż Bóg!
Proszę Państwa, tylko u nas zrobiliśmy żywy krzyż z miśka.
Tak nam dopomóż!
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w Esce Rock.
Więcej na w w w kropka eska rock kropka p l.